Ej, zapra- Dzień dobry. Dzisiaj trzeci odcinek ma gotowanie Magdy Gess z Ga- Magdą Gesler! Dobrze, dzisiaj ugotujemy schabowego. Wasze ulubione polskie dania. Dobrze, zapraszamy. Weźmy mój nóż Magdy Gesler, który musicie już teraz kupić. Zrozumiano? Mam nadzieję, że tak. Dobrze, a więc zacznijmy kroić. Dobrze, proszę odejść. Wiem, że piękne, ale nie, nie możecie się na nie patrzeć. Dobrze, wstawmy. Prawie bym zapomniała. Prawie bym zapomniała. Musimy jeszcze przyprawy dać. Dobrze. Już jak mamy, to wstawmy, żeby aromat uniósł się. Czujecie? Jaki piękny zapach? Dobrze. A teraz wam odłóżmy mój piękny nóż i zapraszam do jedzenia. Dobrze. Niam, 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 niam. Ach, jak zawsze, rzućmy talerzem. Ach! Dobrze. Coś niedobrego. Nie polecam dawać schabowego z wiśnią. Ach, dobrze, zakończmy dzisiejszy odcinek. Do widzenia.